Ten obóz był o tyle specyficzny, że były dwie grupy, z którymi musieliśmy pracować, bo przyszły dziewczyny z kadetek, które dopiero się uczyły tego treningu siłowego, więc one troszeczkę innym szły programem. Natomiast dziewczyny, które teraz się przygotowują do Mistrzostw Świata i są starszymi juniorkami i takimi już prawie seniorkami. Oprócz tego, że budowaliśmy dalej siłę, że budowaliśmy też dalej wytrzymałość, to wprowadziliśmy powoli dwubój olimpijski, czyli wprowadziliśmy zarzut, wycisk podrzut, takie trochę ruchy bardziej zaawansowane, które pomogą nam potem kształcić moc i szybkość i dynamikę w późniejszej fazie przygotowań. I to, co było takiego też na tym obozie nowego, trochę innego, to wprowadziliśmy też trening hipoksyjny na basenie, czyli taki trening na niepełnym dotlenieniu. Dziewczyny po prostu pływały pod wodą, żeby troszeczkę jeszcze organizm nauczyć lepszego korzystania z tlenu. Ale ogólnie ja jestem bardzo z dziewczyn zadowolony. To jest już chyba nasze szóste chyba zgrupowanie. I bardzo budujące jest to, że dziewczyny już bardzo tak są takie dojrzałe, samodzielne, też właśnie w pewien sposób. I jak pan mógł też zresztą dzisiaj zobaczyć, te treningi są już takie bardzo sprawne, szybkie, dziewczyny jakby już wiedzą, co robić. No i to jest bardzo przyjemne z perspektywy trenera, że po prostu widzę, że te zawodniczki są coraz lepsze. No my generalnie z trenerem Tomkiem taki mieliśmy plan, żeby właśnie wprowadzić to przygotowanie motoryczne i żeby się właśnie też mocno skupić na treningu siłowym, bo to jest coś, co jeszcze nie wszyscy wprowadzają w swój trening na świecie. To jest taka dość nowa szkoła, jeszcze niektórzy trenerzy boksu są bardziej po tej takiej stronie starej szkoły, gdzie siła bokserska to jest raczej gdzieś tam rzut piłką lekarską, tego typu rzeczy. Natomiast ten trening siłowy ma o tyle taką właśnie przewagę, że on i zwiększa koordynację wewnątrzmięśniową i międzymięśniową. Układ nerwowy jest taki bardziej pobudliwy i właśnie dzięki temu potem te ciosy są takie bardziej soczyste, mają więcej siły, ale też dziewczyny są bardziej odporne na urazy, no i po prostu czują się w ringu pewniej. I rzeczywiście to było widać na tych mistrzostwach Europy, że i wydolnościowo były bardzo dobrze przygotowane, i siłowo. I tak naprawdę nawet Rosjanki się nas bały, bo cały czas szliśmy do przodu. No i myślę, że może być już tylko jeszcze lepiej. Mamy pewien fundament, który zbudowaliśmy i ten pierwszy okres przygotowawczy był bardzo podobny.
Druga faza przygotowawcza będzie troszkę inna, właśnie przez to, że wprowadziliśmy te elementy dwuboju olimpijskiego. Będzie też trochę takich nowych ruchów dynamicznych, gdzie będziemy mocniej akcentowali pracę skrętną. Więc generalnie pewną taką bazę siłową i taką jakby bazową kompetencję dziewczyny już mają i po prostu idziemy teraz dalej w to, w takie bardziej zaawansowane ćwiczenia, które są już troszkę bardziej specyficzne, więc będą miały po prostu jeszcze mocniejsze przełożenie potem na boks. To jest piękne właśnie w tej dyscyplinie, jaką jest przygotowanie motoryczne, że ciągle się odkrywa coś nowego, są cały czas nowe badania naukowe i trochę można takiego powiewu świeżości po prostu wprowadzić w tę dyscyplinę boksu, która gdzieś tam jeszcze czasem jest taka dość trzymająca się tradycji. Więc to jest bardzo fajne i też coś, co ja bardzo podkreślam zawsze u dziewczyn, to jest to, że ten trening siłowy, ale też właśnie trening mobilnościowy, który my robimy, będzie miał wpływ na to, że my przełamujemy taką ruchową rutynę, którą one mają przez to, że ciągle ten boks trenują. I to ma taką wartość, że one trudniej będzie im się wypalić, bo jest po prostu coś innego. I też z perspektywy organizmu, jak się robi tylko cały czas boks, więc jakby ten bodziec jest cały czas bardzo podobny, no to w pewnym momencie już trudno o jakby dalszy wzrost. Więc w momencie, w którym się pojawia nowy bodziec, inny trening, to ten sufit formy jakby jest coraz wyżej przesunięty w górę.